Szalom. Autyzm. Więc dzisiaj jest Wielkanoc. Zastanawiacie się pewnie, kto jest kamerzystą. Otóż jest moja mama kamerzystą. Pokażę wam dzisiaj koszyki moje wielkanocne, które robiłem wszystkie sam. Może nie sam, może w ogóle nie robiłem sam. Nieważne, w każdym razie tutaj pokażę wam, co jest w nim. Tutaj yy, jajko, chyba czekoladowe, nie mam pojęcia, yy, ponieważ robiłem je sam. Mamy babkę. Babka, chyba babka, nie mam pojęcia, nie znam się. Mamy liście. Trawa. Mamy też zwykłe jajka, nie czekoladowe. Czekoladowe. Nie czekoladowe znaczy. Jest też chleb. Z, z dziurą w środku. Jak widać. Proszę, tu jest dziura. Może przybliż się tak, że ten. E, jest jeszcze baran. O, patrzcie, baran jest. Czekoladowy, biała czekolada też czarna. E, więc beka. I drugi koszyk mojej mamy, który też ja sam przygotowałem. Absolutnie nie. E, mamy tutaj jajka. Jajka kolejne. Jest o, sól. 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 Chrzan chyba. Nie znam się. Kabanosy jakieś czarne. Nie mam pojęcia skąd. Tu chyba... Nie wiem. Nie znam. To... Ale twarda w ogóle. Szynka. Kolejna szynka rodzaju. Kolejne kabanosy. Kiełbasa. Kiełbasa mam. I wszystko chyba powiedziałem. Także to jest moja Wielkanoc. Polecam. Wszystko przygotowałem sam. I teraz idę, idę. Polecam. X D. Shalom.